Cześć, tutaj Rosi. I od razu mówię, nie byłam zmobilizowana, nie, nie miałam weny. Ogólnie mi się nie chciało i to było takie coś, że yy, raz już powróciłam na kanał i czy nawet kilka razy. Mm. Ech. Nie pamiętam, ale nieważne. Po prostu jak już wróciłam, to było wszystko fajnie, głowa pełna pomysłów. A później tak nagle mi się wszystko, no, no tak, nie wiem, zaczęło nie chcieć. No, teraz wprowadzili lekcje online, czyli zdalne nauczanie, siedzę w domu. No i jakoś to się tak siedzi i się leniwi. A jakbym pomyślała, jakbym wróciła na kanał, to by było po prostu super. Wy byście mieli pewnie co oglądać, ale też jestem przekonana, że macie tysiąc innych youtuberów, których oglądacie, ale może żebyście coś zobaczyli, coś, coś takiego. No więc postanowiłam wrócić i um, chciałabym też Wam powiedzieć, że mój kanał wraca pod trochę nową nazwą. Bo nie będzie już się on nazywał Rosi, tylko tutaj jak jest napisanie, napisane, czyli Unicorn. I to będzie tak, żebyście jakby wpisywali na mój kanał, to będzie Rosi Unicorn. No, bo Rosi N N dwa A często wielu nie, nie mogli po prostu wpisać tej nazwy, była za trudna. A tak to będzie Unicorn Rosi, Rosi Unicorn. I mam nadzieję, że Wam się to ogólnie spodoba. Ta trochę nowa zmiana. Yy. I chciałabym jeszcze Wam przedstawić nowe intro. Mm. I to będzie tyle w tym odcinku, ale w następnym, który planuję jutro, jutro go wstawię o kanale koło szesnastej, bo wtedy mi się skończą lekcje, więc wtedy będę mogła go wstawić. Więc wyczekujcie, a ja Was zapraszam do intra. Dzięki za oglądanie.